Kapi mi teraz.
Dzień dobry, dzisiaj na odcinku z Hubertem i z Ankiem.
Aha, Kapi mi teraz. Widzowie! Widzowie, od takiego, bo od razu tyle tak tego. Dopiero teraz się dowiedziałem, że Kapi ma ten kanał.
I zostawcie suba nad moim kanałem Kaspian Sobota.
No właśnie, nad moim też zostawcie suba.
I na od Huberta Grzeni.
Jak to jest słowa?
Grzeniosława, pomyliło mi się, sorry.
No. Sorry, bo tam nie trafiłem.
I w tym filmie będziemy grać w rywalce.
No to...
Zamknij to mordę, kurde, wreszcie. Będziemy grać w rywalce. Na razie wygrywamy.
Kiedy Hubert odbywał?
Nie wiem. No on dawno Tak, on dawno, ja też.
Na YouTube'a?
Ja tam debile 3 minuty.
Ja dopiero minutę. I...
No żeż!
I dawajcie like.
Ile on ma amunicji?
Dobra.
Ile on ma do tego amunicji?
I dajcie lajka i suba.
Przynajmniej ciągle, nie?
O, prosimy. Prosimy o lajka i subka. Nawet jednego prosimy.
No właśnie, jednego tylko pojłaj. Pomagajcie nam. Ej, kto ma tego? Tego ma, kto ma tego?
Antek zero, Antek kupił za Robuxy, Antek kupił za Robuxy.
Ja spadam. Ja.
Jak robię fuksy? On ma...
No za Robuxy, tego jeszcze nie można kupić.
Czy dostał?
Nie! Teraz jest fabuła.
Tego jeszcze nie można kupić.
Przecież Jaspera nie można kupić, ja Robuxów nie wydałem.
Dajcie mi Bobu! A mas!
A nie Robuxów
A mas!
I właśnie...
Mama jak Foxy!
No,
Mama jak Foxy!
no bądź trochę ciszej, Hubi.
Dobra. Oni mnie zabili pomocy.
Nagła.
To jest The Rock. Słyszeliście to takie? To jest The Rock.
No tak. Już
The Rock.
Walę im w pupę.
O, to jest zone. No, to jest
O kurwa.
taki
Ale skubani, to ciebie zabił.
Dostał!
Nie zabili.
Uuu.
Upa!
Ej.
Ja to rzuciłem! Było widać na odcinku.
No i dostałem.
A bo... Ja.
Grzeniosław!
Oni mają takiego farta.
Ej, Grzenia, idziemy grać na moim... Ej, idziemy na trampolinę grać na moim tablecie? Grzenio! Co? Ej, daj, idziemy grać na tablecie moim.
Ja się nagrywam.
Ja też.